Siema, to ja Fifiak i zapraszam na kolejny odcinek na moim kanale. Dzisiaj gramy znowu w Minecraft na Coxcrafcie, ale jest haczyk. Mam kompletne lagi. I to dosłownie na grze. W grze mnie laguje jak nie wiem co. Oby się to poprawiło, kiedy będę grał w Bed Wars. To, to będą trzy normalne rundki Bed Warsów. No i oczywiście musimy czekać, ponieważ się zacięło. I to jest, i to jest chyba największy challenge. Wygrać z lagami. Spróbować zdobyć chociaż pięć killów na lagach. Nie wiem, co się dzieje, ale... Cóż, oczywiście zostawcie suba, łapkę w górę oraz dzwoneczek, abyście nie przegapili nowych filmów. I patrzcie, co jest najgorsze. Patrzcie, co jest najgorsze. Że Bed Wars jest najbardziej, najczęściej granym serwerem. No i lagi tu są okropne. Szukam siebie, a ja mam cały pasek. Dobra, robimy normalny, normalny, normalne Bedwarsy, ponieważ mamy plus jeden, byczku. <laughs> Oj, plus jeden! Tak, plus jeden. Czekajcie. Teraz może wyjść. O, jest, wyszłem. Patrzcie, co to jest. Już zaczynają lag lagi. Już się zaczynają lagi. Mam tylko trzy kreski, co jest bardzo słabe. Ja muszę mieć co najmniej cztery. X D. No i tak, było Q and A, było du-, było wiele live, live'ów, ponieważ było wiele live'ów. A co teraz? Co teraz na kanale? Hmm. Znaczy będę kontynuować robić fajne live streamy. Chyba zacznę robić donaty, ponieważ chyba będzie mnie stać na donaty. Stać mnie na donaty. Co to jest za śmie-, co to jest za śmieszek? Dobra, mam T N T, drewniany kilof, drewnianą siekierę, stałe nożyce i stak wełny.
I tym razem podaruję. I tym razem mogę podarować komuś złoto. Wow. Mam takie wyzwanie, żeby co najmniej pięć kili wziąć na jeden mecz. Na jedną grę. Spróbujemy też zdobyć troszkę, troszkę punkcików i troszkę zluzować się, zdobywając łóżka. O, ależ to... Nie, nie, nie mówcie, że... Nie, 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 nie cierpię, nie cierpię lagów, nie cierpię lagów. I on mnie teraz pokona jak jakiś... O. Pff, to był finalny za... To, to był final kill. Wow, zdziwiłem się, że to był finalny kill. Dobra. Mam już jedno zabójstwo i jedną eliminację. Od razu. Zachowujemy do skrzynki. Sprawdzamy lagi. Trzy kreski. A, czekaj, wcześniej było to cztery, a teraz jest tylko te trzy, więc no. Chyba you get the point. Oj, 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 to będzie trudne, to będzie trudne, to będzie trudne. Czekaj, co? Przeszedł? Przeszedł? A. Jaki jestem głupi. <laughs> Nie, to, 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 jest, to jest po prostu najlepsze w lagach. Jednakże to jest challenge lagi. Przeżyć lagi. Przeżyć lagi. Na razie wychodzi mi to świetnie. Mam trzy zabójstwa. Mam dwa emeraldy, co się zaraz zamieni w cztery emeraldy. Co się zaraz zamieni w cztery emeraldy. O! Odko... Lagi. Lagi. To już wiem. Jak każdy youtuber, który ma lagi, czuje się. A, ja muszę po prostu walić, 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 iść i mnie wywala. I mnie wywala. I mnie wywala. Ja w, w ogóle nie zostałem dotknięty, a mnie wywala. To jest najlepsze w lagach. Jesteś u skrawku zdobycia beda, a tu lag cię zabija od razu. No to jest niesamowite. Biorę tutaj szmaragda. Jeśli we-, wziąłem tego szmaragda. Dobra, uciekam. Pewnie nie mam szmaragdów. Haha, nie mam szmaragdów, ponieważ czemu bym miał szmaragdy? Czekaj. Co?
Zostałem uderzy... uderzony przez coś. O! Teraz też mogę winić lagi, mówię ci. Mówię wam. Parky? Parky mnie jakoś uderzył? A? Co? A, idziemy, idziemy do chyba najgorszego. O. Spróbuję zabić zielonego, ale nic nie obiecuję. Ale nic nie obiecuję. Ale nic nie obiecuję. X D. Jeszcze żyję! Jeszcze żyję! Jeszcze żyję! Jeszcze żyję, jeszcze żyję, ale lag powstrzymuje fajnego fifiaka. Dosłownie. Mam wszystkie paski! Mam wszystkie... Dobra, zostałem zabity. A nie!